Akwarium Amatorskie T V, kłaniam się wszystkim. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie mm, kontynuacją poprzedniego odcinka o P H wody. Dzisiaj o, będzie o kontrolerze P H. Słuchajcie, pozdrawiam kolegę Silesię, Silesia Aqua czy coś takiego. Przepraszam, jak przekręciłem nazwę nika. A, mnie, a więc tak, no kolega, tenże kolega mówił w ostatnim odcinku, w komentarzach napisał, że y, gadam głupoty, bardzo ogólnikowo i tak dalej, i tak dalej. No, jak się spytałem, jakie głupoty gadam, nie zechciał już mi to odpowiedzieć. A więc wszystkie krytyczne uwagi bardzo mile widziane, ale proszę o konstruktywną krytykę. Takie komentarze, które krytykują tylko, bo krytykują, bez odpowiedzi, bez konkretów, traktuję jako spam i jako zwykłe hejterstwo i takie komentarze od razu usuwam. Ok, to tyle na ten temat. Oczywiście wszystkich zachęcam do komentowania, lajkowania. Przejdźmy do meritum. Widzicie Weipro P H Controller. Tak to wygląda pudełeczko. Ja chcę dzisiaj opowiedzieć, niestety też będzie dzisiaj ogólnikowo, panie Silesia, nie rozpierdolę tego na drobne kawałeczki, nie zobaczę, co w środku jest, z czego to zrobione i tak dalej. Trudno się mówi. Ok, u góry widzicie kontroler P H, kabel wychodzący do wtyczki, do której podłączamy elektrozawor C O dwa z instalacji C O dwa. Następnie od lewej to niebieskie to elektroda, którą podłączamy do kontrolera z lewej strony. Następna sprawa to mm, płyn kalibrujący, później pokrętło do kalibrowania i ustawiania P H. Instrukcja także w języku polskim dostępna przy kupnie. Oczywiście ym, podam linka do tego sprzętu. Tak to wygląda w przybliżeniu. Do tego tutaj, co widzicie, podłączamy, podłączamy elektrodę którą oczywiście wcześniej kalibruję, znaczy oczywiście wcześniej kalibrujemy całe urządzenie. Ja mniej więcej powiem, jak to się dzieje, jak to robić. Ok, tak to u mnie wygląda. Wszystko jest podłączone. Jak widzicie, tego elektrozawór yy, podłączony, wtyczka do tego elektrozaworu. Tu widać wyświetlacz, aktualne P H. Yy, z lewej strony jest yy, pokrętło do P H, z prawej strony nastawiamy, ile ma być P H. Yy, Tutaj trzeba wspomnieć, że tolerancja między nastawionym P H, górna i dolna granica to jest yy, chyba pięć dziesiątych. Coś takiego. Yy, Co tu jeszcze dodać? Kiedy przynosimy taki sprzęt do domu, czy nam przychodzi, czy kupujemy, musimy ten sprzęt skalibrować. I tutaj od razu mówię, że nic prostszego nie istnieje na tym świecie. Podłączamy, przykręcamy tutaj z lewej strony elektrodę. Otwieramy pojemniczek z płynem kalibrującym, wsadzamy tam elektrodę. Następnie tym przyciskiem tutaj, gdzie jest, yy, tutaj źle widać teraz, zaraz może będzie jaśniej. I tego, koło tej, na, na prawo od tej diody takiej świecącej jest przycisk P H i set. Dajemy na P H, czyli w lewo, i wkładamy tą elektrodę do płynu kalibrującego, po czym wkładamy ten mały taki śrubokręcik do lewej, do lewej tej dziurki i ustawiamy siedem, bo przypominam, kontroler, kontroler, już się jąkam. Płyn kalibrujący jest siódemka, no to musimy ustawić siedem. Ustawiamy siedem, ok. Przez, wyciągamy to, wkładamy do akwarium y, tą elektrodę. Następnie przesuwamy w prawo na set i ustawiamy tymże śrubokręcikiem żądaną przez nas właściwość P H. Czyli na przykład tak jak w moim przypadku to będzie sześć przecinek osiem. Tam od razu mówię, że bardzo ciężko jest dokładnie to ustawić i tam malutkie takie wahania już yy, powodują, że to O dużo przeskakuje albo, w, albo do góry, albo do dołu. I po takim czymś przestawiamy, to jest ważne, żeby nie zapomnieć, przestawiamy z powrotem na P H, czyli w lewo i cała robota. Bardzo dziecinnie proste. No przepraszam, jak ktoś nie zrozumiał, możliwe, że tak tłumaczę, że nie wytłumaczę, ale na tym to polega. Naprawdę, no nie ma co o tym się rozwodzić za bardzo. Czy to jest komuś potrzebne, czy nie, musicie osądzić sami. Do akwariów z biotopu Malawi. Raczej to nie jest potrzebne. Potrzebne jest wtedy, kiedy chcemy osiągnąć P H poniżej siedmiu. Jak wiemy, fotosynteza powoduje to, roślin w dzień, rośliny wydalają dwutlenek węgla, kurwa pobierają, już mi się pierdoli, oczywiście pobierają dwutlenek węgla w dzień, wydalają tlen. W nocy sprawa jest odwrotna. Pobierają, pobierają tlen, wydalają dwutlenek węgla. I jak nie mamy takiego kontrolera, to są bardzo duże wahania P H między dniem a nocą. To jest bardzo niekorzystne dla ryb, dla roślin też. Także tyle to by było na temat y, tego kontrolera. Link zamieszczę w opisie. Słuchajcie, parę słów jeszcze korzystając z okazji odnośnie mojego akwarium. Jak widzicie, proces fotosyntezy u mnie na całego. Bąbelkują roślinki świetnie, ale chuj z tego jest, bo wcale prawie nie rosną. Wzrost jest bardzo mały, a bąbelkowanie bardzo duże. Popatrzcie, co się dzieje na tafli wody. Nie wiem, mam bardzo duży ten azot. Możliwe, że ten azot blokuje inne substancje odżywcze. Popatrzcie się, jak ten mech wygląda, jak choinka w zimie. To nie jest po podmianie, to nie jest jakieś sztuczne robienie bąbelkowania. Tak u mnie wygląda mniej więcej po dwóch godzinach od zaświecenia światła. To jest moje zmartwienie i utrapienie. Nie rośnie mi mały henio wcale, Eleocharis słabizna i chyba dobiega do tego, dobiega czas tego małego Henka i chyba będzie to ostatnie dwa tygodnie u mnie w akwarium jego. Chyba za to sobie włożę tam glosie. Nie wiem czego mi, no od samego początku, jak kto oglądał te moje odcinki, to widział, że no pecha miałem niezmiernego. No, najpierw był Henio mały, który okazał się chyba Monte Carlo, czy to nawet nie wiem co było. Później kupiłem, no i nie chce mi rosnąć. No kurwa. Sorry, no prze, przepraszam, dzisiaj za dużo przeklinam. Widzów nieletnich, bardzo przepraszam, nie mówcie tak nigdy. A w szczególności nie mówcie, gdzie takich słów żeście usłyszeli rodzicom, bo wam zakażą subskrypcji mojego kanału. Popatrzcie na roślinki. No fajnie wszystko bombluje. No odnośnie tego azotu postanowiłem sobie kupić yy, kabombę i postanowiłem kupić sobie pistię albo coś innego pływającego, żeby trochę zredukować tego azotu. Co będzie, to nie wiem. No mówię wam, no kto ma jakieś pomysły, proszę was bardzo, no odpowiedzcie mi, piszcie w komentarzach, no bo coś ostatnio wszyscy się na mnie obrazili. Cały światek YouTube'owski się obraził na mnie i nie chce po prostu pisać mi i pomagać w moich problemach z akwarystyką. Tragedii nie ma, wszystko rośnie w miarę. Myślałem, że to będzie bardziej rosło. Bąblowanie jest, ale nie ma dużego wzrostu. Kto ma jakieś pomysły, proszę piszcie w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie filmu. Na razie.